Mamy poniedziałek, jestem ja, czyli jest szkolenie z Photoshopa. Dzisiaj troszeczkę się pobawimy, zmienimy portret na grafikę liniową. Zobaczycie, jak wykonać bardzo ciekawy efekt, a jednocześnie nauczyć się wielu nowych sztuczek i wiele rzeczy, które można później przenieść do swoich zdjęć. Na pewno kilka z tych trików, filtrów zastosujecie także przy innych elementach i przy innych projektach, nie tylko i wyłącznie jeśli chodzi właśnie o grafikę liniową. Jak zauważyliście, w pokazanym zdjęciu było to bardzo też, jest to, można powiedzieć, bardzo ciekawy efekt, który na pewno zrobi wasze portfolio bardziej różnorodnym i będziecie mogli troszeczkę błysnąć, jeżeli chodzi o samą edycję zdjęć. Oczywiście głównie chodzi tutaj o naukę nowych rzeczy i utrwalenie sobie tych, co jeszcze umiemy. Bo jak wspominałem wcześniej w innych moich tutorialach, jeżeli chodzi nie stricte o retusz zdjęć, bo Photoshop tylko retuszem nie stoi, to chciałbym Wam właśnie pokazywać coraz więcej takich innych elementów, które można wykorzystać, można zmienić swoje zdjęcie w całkiem innym stylu, w całkiem inny sposób i używając całkiem innych narzędzi niż używamy tego na przykład tylko i wyłącznie retuszując fotografię. Dlatego zachęcam do właśnie zabawy z takim na przykład grafiką liniową, którą przedstawię dzisiaj, i tworzenie różnych wariacji, różnych wersji do takich zdjęć. Oczywiście zdjęcie trzeba przygotować, ja to na samym tutorialu powiem mniej więcej, jak to ma wyglądać, dlatego będziecie wiedzieli, jak się do tego zabrać, żeby efekt był jak najlepszy. Oczywiście dziękuję wszystkim moim wspierającym i subskrybującym. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz lub nie jesteś pierwszy raz, a nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrypcji, wciśnięcia dzwoneczka i będziesz powiadamiany o wszystkich filmach, które wypuszczę na kanale. Teraz przejdziemy do Photoshopa i pokażę Wam, jak zrobić naprawdę fajny efekt grafiki liniowej.
Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Do jak najlepszego uzyskania efektu końcowego w tym, w tych naszych pracach musimy dostosować zdjęcie, aby spełniało pe- pewne wymogi, można powiedzieć. Czyli jak tutaj widzicie, mamy dosyć pokręcone włosy, a jednocześnie z różnym światłocieniem. Mamy kosmyki jasne, ciemne, takie pomiędzy właśnie jasnym i ciemnym oraz jak zauważycie, dosyć wyrazista jest twarz, czyli jasna karnacja i ciemne oczy oraz czerwono-ciemne usta i tutaj koło nosa też takie cienie, które spowodują, że będziemy mogli to uwypuklić. Na razie mówię tylko o tych rzeczach podstawowych, później będziemy się skupiali i powiem Wam jeszcze, jakie błędy należy wyeliminować, aby efekt ten, który będziemy teraz robili, był jak najlepszy. Pierwszą rzeczą, jaką stworzymy, to jest nasza kopia backgroundu, czyli tła, czyli robimy kontrol J dla systemów Windowsa, Command J dla systemów macowskich. Jak widzicie, mamy już warstwę z naszym zdjęciem i nie pozostaje w tym wypadku nic innego, jak stworzyć z niej obiekt inteligentny, czyli prawym klawiszem tutaj klikamy i robimy konwersję do obiektu inteligentnego. Jeśli to zrobimy, dostaniemy taką ikonkę, jak widzicie tutaj, która informuje nas, że właśnie nasza zwykła warstwa została obiektem inteligentnym. I teraz możemy z nią robić, co nam się tylko żywnie podoba, a chcemy skorzystać z filterków, czyli przechodzimy do menu filtr, następnie wybieramy opcję stylizacja i tutaj mamy coś takiego jak farba olejna. Jeżeli to klikniecie, to z automatu pojawi się okno dialogowe i od razu coś się tutaj na naszym zdjęciu zmieni, czyli delikatnie będziemy mogli tutaj przerobić to zdjęcie w obraz olejny. Ja to już wcześniej robiłem i zostały zapamiętane wartości, czyli trzy, cztery, zero osiem i dziesięć, jeżeli chodzi o moje zdjęcie. Można tutaj troszeczkę poszaleć. Należy zwrócić uwagę na usta, które powinny być później uwypuklone, dlatego jak widzicie, one tutaj mają fakturkę i ta fakturka później będzie odzwierciedlona. I ważną rzeczą jest w tym wszystkim odznaczenie oświetlenia, żeby nie było zafajkowane, tylko odfajkowane.
Ok, i ok, czyli zatwierdzamy. Jak widzicie, już pojawiło nam się na naszym obiekcie inteligentnym nasza praca, czyli nasz obraz olejny już w tej chwili jest. Jeżeli dwukrotnie klikniemy, od razu przechodzimy do okna i możemy jeszcze wprowadzać różnego rodzaju poprawki, jeżeli coś nam tutaj nie wyszło lub coś chcemy nadal poprawić. Następnie jeszcze raz przechodzimy do menu filtr, ale tym razem wybieramy galerię filtrów. Chwilkę czekamy, galeria się nam wczyta i tutaj w artystycznych naszych różnych filtrach mamy coś takiego jak posteryzacja. I jeżeli to zaznaczymy, z prawej strony pojawiają nam się trzy suwaki, które możemy zedytować tak, aby nasze zdjęcie wyglądało jak najlepiej. I o co tutaj w tym wszystkim chodzi? Jak widzicie, jak przy wcześniejszym filtrze już u mnie tutaj zostało to zapamiętane i od razu odtworzone. Mamy dziesięć, jeden, sześć, jeżeli chodzi o mnie i zobaczcie, wszystkie te mocne kontury będą później widoczne, czyli usta. Usta to podstawa, bo jeżeli nie będziecie tutaj nic mieli, żadnej fakturki tego czarnego, nic, to przy efekcie końcowym zostanie Wam tylko ciemne, to ta dziureczka tutaj między wargami i to nie będzie wyglądało dosyć estetycznie. Dlatego zwróćcie na to uwagę przy samym tutaj jeżdżeniu tymi wszystkimi suwaczkami, bo jak widzicie są zmiany dosyć duże, jeżeli chodzi właśnie o te ustawienia. Ok, robimy zatwierdzenie i mamy już tutaj tą naszą warstwę, właściwie obiekt inteligentny, jak widzicie już z dwoma filtrami nałożonymi, które oczywiście, jak przy wcześniej pokazywałem, możemy wejść do każdego i każdy zedytować. Teraz chciałbym obraz zmienić na czarno-biały, czyli przechodzę tutaj do warstw wypełnienia i wybieram mapę gradientów. Gradient ma być z czarnego w biały. Jeżeli jest odwrotnie, tak jak w tym przypadku specjalnie to zrobiłem, to robimy inwersję i już mamy wszystko pięknie zrobione. Jak widzicie, Nie jest to jeszcze szczyt marzeń, jeżeli chodzi o samą, same uwypuklenie tej naszej grafiki, bo jeszcze za dużo rzeczy jest zamazanych, zwłaszcza w cieniach. Dlatego klikamy tutaj na ten nasz gradient. Otwiera nam się całe okno gradientów. Jeżeli wcześniej nie wybraliście, tak jak tutaj macie zakres z białego w czarny, to możecie jeszcze tutaj wejść do presetów i w podstawowych jest black, white, czyli biały, czarny i można sobie także w tym momencie to wybrać. Jednak o wiele lepiej jest od razu to zrobić z poziomu właśnie tego podstawowego. I teraz zobaczcie, co się dzieje, jeżeli przesuwamy punkt bieli w stronę cieni. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli bez inwersji wcześniej, no to biały będzie tutaj, czyli ciągniecie to w lewą stronę. No analogicznie. Po prostu rozjaśniamy to wszystko i tak, żeby ładnie tutaj były te wszystkie elementy widoczne. Także jeszcze ten biały można spokojnie podciągnąć. O. I tak samo robimy z czarnym. Czarny dostosowujemy do tego białego, czyli ujmujemy go trochę. Zostaje, jak widzicie, teraz za dużo. O, coś takiego. Może jeszcze biały dociągniemy. O, coś w tym stylu można tutaj zrobić. Jak widzicie, te wszystkie ciemne elementy będą później widoczne, dlatego usta są uwypuklone, jest ok, zostanie nam troszeczkę nosa i to jest bardzo fajne. Nie będzie takiej mocnej sztuczności, że dziurka, tak jak mówiłem, tutaj zostanie tylko między wargami i tutaj taka dziura bez niczego, dlatego dobrze, że tak się stało. Robimy OK i tutaj należy tą warstwę przypisać do tej warstwy dolnej, do tej, tego naszego obiektu inteligentnego, czyli mamy taką ikonkę, jak widzicie, z taką strzałką w dół. Jeżeli ją klikniemy, od razu tutaj się ta strzałeczka pojawia i to nas informuje, że właśnie nasza warstwa jest podłączona do warstwy niższej i całkowicie nie wpływa na warstwy następne poniżej, czyli Mamy ją przypiętą do warstwy dolnej. Ok, zamkniemy i teraz, jeżeli to już mamy zrobione, możemy stworzyć grupę z tych naszych dwóch warstw, czyli Shift, klikamy na warstwę górną, warstwę dolną, zostają zaznaczone i albo kontrol G dla Windowsa, Command G dla Maca, albo tutaj klikamy na tą ikonkę, tworzy nam się grupa. I teraz chcę stworzyć kolor, który będzie kolorem wypełniającym w tym wszystkim, czyli przechodzę do warstw wypełnienia i wybieram właśnie kolor kryjący. Tutaj jakiś odpowiedni kolorek sobie ustawiamy i jeśli mamy już zaznaczony nasz kolor, robimy OK. Jak widzicie, zakryło nam wszystko, dlatego należy złapać tą warstwę i trzymając lewy klawisz myszy przenieść na dół. Jak widzicie, zmieniają się paski tutaj przy przenoszeniu na taki podwójny i ciach, puszczamy, mamy już warstwę na dole, a nasza grafika jest na górze i, i nie jest kolorowa. Co należy zrobić? Ok, czyli musimy teraz zaznaczyć nasze elementy ciemne i wyłączyć elementy białe. Przechodzimy do naszej grupy i teraz z menu zaznaczenie wybieramy zakres kolorów. Tutaj w sekcji zaznacz, jeżeli rozwiniecie, to macie zaznaczenie kolorów, światła, tony średnie, cienie, tony skóry. Nas interesuje próbkowanie koloru i klikamy w miejscu, gdzie jest białe. U mnie teraz się nic nie zmieniło, bo zostają zapisane wcześniejsze ustawienia, które niedawno robiłem, dlatego tutaj nic się nie zmienia. U Was będzie na pewno jakaś zmiana. I co ważne, tutaj opcję nieostrość zwiększacie na stówkę. I jeśli to już jest gotowe, robimy OK i spójrzcie, zostało stworzone zaznaczenie tylko ciemnych partii obrazu. I w tej chwili nie pozostaje nic innego, jak nadal będąc na grupie zrobić na niej maskę warstwy, czyli klikamy na tą tutaj dolną ikonkę, ciach i mamy wszystko zrobione, tylko że w drugą stronę. Dlatego klikamy tutaj dwa razy na maskę warstwy i robimy inwersję. I w tej chwili mamy już inwersję naszej maski, a chcemy jeszcze wypełnić ten czarny kolor dowolnym kolorem i robimy to dosyć podobnie, czyli przechodzimy na naszą warstwę, a nie na maskę, na tą ikonkę katalogu, czyli naszej grupy. Klikamy także dwukrotnie i tutaj wybieramy opcję nałożenie koloru i możemy sobie wybrać dowolny kolor, jaki sobie życzymy. Jeżeli chodzi o to, żeby nasze wypełnienie było, możemy tutaj jego krycie zwiększyć, zmniejszyć. Robimy OK i mamy wszystko gotowe. Jeśli byśmy chcieli jeszcze dopracować ten obraz, to spłaszczamy go do jednej warstwy, czyli Alt, Control, Shift E dla systemów Windowsa, Command Option Shift E dla Maca. Z narzędzi wybieramy Remove Tool i po prostu przeciągamy i wymazujemy elementy, które nie pasują nam tutaj, które zostały wygenerowane pojedyncze włoski i nie są zbytnio pożądane przy tym całym efekcie. I proszę bardzo, mamy zdjęcie oryginalne i zdjęcie po naszych przeróbkach. Oczywiście możemy teraz jeszcze wyostrzyć lub cokolwiek innego z tym zrobić, zmienić krycie wtedy, a nie tutaj, nie tego, a tego jeszcze, o i zrobimy takie lekko wyblaknięte, także należy kombinować i dostosowywać to do swoich potrzeb. Dzięki za obejrzenie, oczywiście jak zawsze kciuczek w górę, jeżeli film się spodobał, komentarze mile widziane, wszelkie pytania i, i wasze jakieś tam niejasności piszcie, będę się starał na nie odpowiedzieć i jakoś się do tego ustosunkować. Na dzisiaj to koniec. Dziękuję za całe przejrzenie tego filmu i dotarcie do końca. Oczywiście zachęcam do innych moich filmów, bo na pewno jeżeli chodzi o same wykonanie gra- grafik różnego typu, rodzaju, to jest tego bardzo dużo, dlatego przejrzyjcie wszystkie filmy na tym kanale, jest ich już bardzo dużo. I oczywiście zapraszam na następny poniedziałek, na następną dawkę wiedzy o Photoshopie. Cześć!